Witam ponownie w moim krótkim materiale. Chciałem dzisiaj przedstawić Państwu palnik firmy Witkowski. Ten akurat palnik, który tutaj dostałem, to jest 25 kW. Więc co chciałem powiedzieć? Następna alternatywa dla ludzi, którzy chcą sobie przerobić kociołek z takiego, można powiedzieć, ekogroszkowca na palnik i na kocioł na pelet. Ja dostałem akurat z taką flanszą montażową, która będzie pasowała typowo pod mój kocioł. Dwie śruby montażowe. Tu są też dwie śruby montażowe, więc tutaj jest banalnie prosty temat do montażu. Oczywiście zestaw podstawowy, podajnik, spirorura i oczywiście sterownik. Ja będę uruchamiał ten palniczek na sterowniku SKZP 04 firmy Timel. Oczywiście zrobię z tego materiał, jak to będzie paliło, jak to będzie podłączone. Dzisiaj tylko tak chciałem przedstawić, że jest wykonany dosyć dobrze. Tutaj akurat blacha dosyć taka, palnik samoczyszczący. U góry fajnie jest wkręcony taki dodatkowy, wymieniany gruby, można powiedzieć, taki deflektor, który z ognia jakby, żeby nie niszczył pierwszej warstwy palnika. Zabezpieczenie to już standardowo, jak wszyscy producenci wprowadzili. I tak jak mówię, jest on nowym produktem, będę go sobie testował. Oczywiście jest dostępny na stronie Witkowskiego. Będzie w sprzedaży w trzech różnych konfiguracjach i będzie dostępny również w różnych konfiguracjach, jeżeli chodzi o sterowniki. I co najważniejsze, fajna alternatywa do tych ludzi, którzy na przykład mają, tak jak mówiłem, te kotły można sobie przerobić, dodatkowo zamówić sobie flanszę montażową, ale fajna sprawa jest to, że na przykład jak ktoś nie lubi palników okrągłych, ja akurat mam do nich troszeczkę uraz, ale to jest inny temat, to tutaj jest fajna alternatywa. Palnik oczywiście samoczyszczący. Jeżeli chodzi o palenisko, jest w pełni wymienialne. Wymienialna jest o, źle pokazałem, wymienialna jest całe palenisko, można to ściągać, tą górę. Co do elektroniki na razie nie otwierałem, ale jedno, co mi się podoba, to to, że jest typowo dmuchawa, właśnie malutka dmuchawka z możliwością przysłony. Myślę, że to jest fajna alternatywa i nie każdy palnik peletowy to ma. Przynajmniej chyba mój nie ma, bo jest Otwarta komora. Także palnik dosyć taki, można powiedzieć, głęboki. Raz, dwa, no na 30 centów na pewno. Fajnie, fajnie, że mi podesłał producent akurat pod mój kocioł montażówkę, więc na pewno to będę uruchamiał. Tak jak mówię, będę to uruchamiał na sterowniku Timela, bo taki posiadam i nie ukrywam, że to jest jeden z moich faworytów, jeżeli chodzi o sterowniki i na pelet, i na ekogroszek. Więc chyba w tym krótkim materiale to tyle. Fajną sprawą jest to, że ten palnik jest dostępny w kotłach gotowego produktu piątej klasy, więc można powiedzieć, że jeżeli ktoś chce i poszukuje taki palniczek, no to jest tutaj jeszcze do środeczka widać otworki napowietrzające. Fajną sprawą jest to, że ktoś pomyślał o otworach różnej średnicy. Jest fajne ciśnienie podzielone. No i tam w tyle to widać otwory z zapalarki. No i te palenisko się całe w trakcie po prostu pracy sterownik sobie pilnuje i się wysuwa, to sklapuje i popiół spada. Także tak pokrótce chcę tylko zapowiedzieć, że będę to starał się montować. Nie wiem, czy dzisiaj się uda, czy nie, ale przed chwileczką to przyjechało i tak świeży materiał, jak to się mówi, na ciepło. Także to tylko tyle. Pozdrawiam. Dziękuję za liczne odwiedziny kanału, za pytania, kiedy następny film. Urodził się temat i myślę, że temat dosyć ciekawy. Na pewno będę ciekawy, jak będzie pracował z moją elektroniką. Na pewno będę ciekawy, jak po prostu sam płomień będzie się układał, bo jak Państwo wiecie, u mnie jest palnik tego Vipera, on ma wylot pionowo do góry. No i co najlepsze jest to, że wydaje mi się, że jeżeli ktoś nie ma miejsca, to można sobie zakupić u firmy zaślepkę na kocioł podajnikowy Ekogroszek. A wydaje mi się, że jak jest otwór, drzwi są typowo szerokie, to ten palniczek idealnie by w drzwi wszedł. Także myślę, że też fajna alternatywa do tego palniczka, do samej obsługi, bo otwierają Państwo drzwi z kotła i palnik jest typowo dostępny. U mnie, no niestety, obsługa palnika, ja wiem, że jest bardzo okrojona, że nie trzeba się starać i obsługa się naprawdę, można powiedzieć, raz na sezon jest wskazana, ale tutaj otwieracie sobie Państwo drzwi i myślę, że wyczyszczenie, zerknięcie do samego palnika w czasie już jak jest zamontowany w kotle jest na pewno ułatwiona niż w moim palniku. Ale tak jak mówię, założę, potestuję.
I na pewno się jeszcze odezwie z tym tematem, no bo też wiem, że jak ktoś posyła palnik, to nie tylko po to, żeby go zbrudzić, ale tylko żeby po prostu wypowiedzieć swoje zdanie na temat tego wynalazku. Wtyczka montażowa tam widziałem jest od dołu. Cała elektronika jest tu schowana. Nie chcę tego otwierać, muszę to uzgodnić z producentem, czy można tam zajrzeć, czy nie. Ale myślę, że nie najważniejsze, co jest w środku, myślę, że najważniejsze, jak to będzie działać, jakie będzie spalanie i w ogóle, i w szczególe. Także dziękuję, pozdrawiam i do miłego usłyszenia, zobaczenia już typowo z pracy tego palnika. Cześć.